Dzisiejszą refleksję chciałbym poświęcić aniołom, aniołom, angelologii i demonologii. My często w każdej mszy świętej mówimy, że wierzymy w co? Boga Stworzyciela rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Jest cały świat istot niewidzialnych. I z tych prawd płyną dla nas bardzo konkretne wnioski dla naszego życia. Pierwszy wniosek jest jaki? Jak czytamy w Piśmie Świętym o walce między aniołami, dobrymi i złymi. Michał, który jak wiemy zrzucił te demony gdzieś na ziemię, w każdym razie je pokonał. W naszej religii walka między dobrem i złem jest tylko na poziomie stworzeń. To ludzie mogą walczyć między sobą. Aniołowie, Bóg jest ponad tym. Gdyby się włączył, to to jest w ogóle rzecz nieporównywalna. A i tak dobro zwyciężyło, dobrzy aniołowie nad złymi. Dlaczego to mówię? Nie siejmy nigdy defetyzmu. Prędzej czy później nie ma alternatywy. Jest jeden dobry, kochający mnie i ciebie Bóg. I u kresu czasów na pewno dobro absolutnie jest skazane, byśmy powiedzieli, na zwycięstwo. To jest pierwsza rzecz. Możemy przejść przez trudne życie, przez cierpienie, przez różne rzeczy w życiu. Ale nie ma tutaj lęku i obawy, że ostatecznie zwycięstwo dobra. Gdzie jest problem? Po jakiej stronie ja będę? Czy po stronie zwycięzców, czy po stronie przegranych? To jest mój wybór i moja decyzja. Ale zwycięstwo dobra jest pewne. To jest pierwszy wniosek. Drugi, skoro istnieje świat dobrych i złych duchów, to rzeczy bardzo inteligentne i nadzwyczajne mogą mieć pochodzenie dobre albo złe. Mogą być rzeczy cudowne, nadzwyczajne, a one mogą być pochodzenia złego. My mamy w Kościele takie objawienia, które zostały uznane za inspirowane przez złego ducha, Garandabal, w celu odciągnięcia ludzi od miejsc świętych, od miejsc prawdziwych objawień. Tam w tych objawieniach były jakieś lewitacje, komunie na niby, gdzieś tam ludzie się unosili. Mamy takie rzeczy, gdzie przypuszcza się, że to było inspirowane przez zło. Jaki z tego wniosek? Nie ma co gonić za każdą nowinką. Wiele rzeczy nadzwyczajnych, nietypowych, one mogą być inspirowane przez zło po to, żeby nas odciągnąć od tego, co normalnie robimy. Od modlitwy, życia duchowego, komunii świętej, życia sakramentami, żeby człowiek poszedł w jakieś nadzwyczajności, w gonienie za nowinkami, rzeczami nadzwyczajnymi. I my wiemy z Biblii, że zło nie jest twórcze.
Zło naśladuje absolutnie Boga. Kto otworzy Księgę Apokalipsy, to się dowie, 12, 13 rozdział, że zło także stworzyło trójcę, smok i dwie bestie. Jest tam mowa o kulcie obrazów, obrazu bestii. My w Kościele mamy obrazy, czcimy, zło też tworzy obrazy do czci. Jest mowa o znaku na rękach i czole. Tak jak my przy chrzcie naznaczamy na czole znak krzyża dziecku olejem, przy namaszczeniu chorych naznaczamy ręce. To samo robi zło. Nawet określenia lwa. Pan Jezus to jest lew z pokolenia Judy. A Biblia mówi, że szatan to jest lew ryczący, szukając kogo pożreć. Zło stara się imitować dobro. Trzeba być bardzo mądrym, żeby się nie dać niejako uwieść, nie gonić za pewnymi rzeczami, które nie muszą być z inspiracji Boga dobra. Trzecia sprawa przeciekawa w naszej religii to jest hierarchia służby. Popatrzcie, aniołowie to są duchy od nas doskonalsze, mądrzejsze, świętsze. I co? One są w służbie dla nas. Mamy anioła stróża. Pan Jezus mówi, Syn Człowieczy nie przyszedł, żeby mu służono, lecz aby służyć. Kto żyje tą prawdą, to nigdy nie będzie manipulował ludźmi albo dominował nad ludźmi, którzy są może mniej święci, mniej mądrzy. Raczej, jak masz poczucie, żeś ty w życiu coś więcej odkrył, że może głębiej wierzysz, że więcej się modlisz, że twoje życie jakoś tam starasz się być przy Bogu. Co z tego wynika? Że nie jesteś niejako w służbie, pomóż innym, żeby to odkryli, żeby do tego doszli. To zło ma odwróconą piramidę. Im ktoś wyżej, tym manipuluje, tym dominuje, tym krzywdzi tego, kto jest niżej, kto jest mniej święty, mniej mądry, mniej doskonały. Czwarta sprawa, przeciekawa dla mnie, to jest to, że Bóg nikomu nie odbiera istnienia, największemu wrogowi. Szatan, aniołowie, niektórzy stali się największymi wrogami Boga, ale Bóg im nie odbiera istnienia, oni będą istnieć na zawsze. My też będziemy istnieć na zawsze. To jest jakaś niesamowita wartość życia, każdego życia, że ono będzie istnieć na zawsze. W jakiej kondycji, w jaki sposób na tamtym świecie nie wiemy. W niebie, w piekle.
Ale będziemy już na zawsze istnieć. Jaką wartością jest życie? Życie ludzkie, życie anioła, życie każdej istoty, że Bóg jak da, to nigdy już nikomu tego nie zabierze. My mówimy, że życie ludzkie się zmienia, ale się nie kończy. Jaka to jest niesamowita musi być wartość życia, że nawet największy wróg zasługuje na to, żeby istniał i Bóg go nie anihiluje, nie pozbawia istnienia, nie obraca w nicość. Może z tego wynika też, jak patrzymy na Boga, to poczucie ogromnej wartości życia. Starożytni chrześcijanie postawili pytanie, jak długo będzie istniał świat? I odpowiedzieli bardzo ciekawie. On będzie istniał do wtedy, aż miejsca po złych aniołach w niebie wypełnią się dobrymi, świętymi ludźmi. A to by oznaczało, że ta skala stworzenia przez Boga istot jest niewyobrażalna od strony liczby miliardów. Nie wiemy, jak to potwierdzić, ale intuicja może być bardzo ciekawa. Jezus mówi, że w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Może to są te wolne mieszkania po tych, którzy tam nie chcieli być. Piąta rzecz. Wszyscy potrzebujemy aniołów. Dobrze, że w tej parafii tu mówimy na koniec każdej mszy świętej modlitwę do Michała Archanioła. Mam nadzieję, że wszyscy pielęgnujecie w sobie modlitwę do Anioła Stróża. Dlaczego? Skoro nasz Bóg stał się człowiekiem, na pustyni w czasie pokus, aniołowie usługiwali mu, a w Ogrójcu jak lała się krew i był strach, anioł umacniał go. W czasie drogi krzyżowej pomagali też ludzie. Ale Jezus potrzebował pomocy aniołów. W przypadku pustyni, w przypadku przed śmiercią. Jeżeli On potrzebował, to czy ktoś z nas nie potrzebuje? Wszyscy potrzebujemy. Może warto odnowić w swoim życiu tę modlitwę, ten kult aniołów, także tę modlitwę do anioła stróża. Szósta sprawa, taka szokująca, sprowadza nas na ziemię. Tam, gdzie wolność, tam prędzej czy później konflikt. Jeżeli wśród aniołów nastąpił podział na dobrych i złych, tak jest i wśród ludzi. Chyba tam, gdzie jest wolność, tam prędzej czy później jest jakaś bitka, bym <laughs> powiedział, konflikt. Nie łudźmy się. Czasem ktoś tęskni, żeby było bezkonfliktowo. Chyba się nie da. Jeżeli nawet wśród istot tak o wiele doskonalszych od nas, nie mających ciała, duchowych, jeżeli tam nastąpił taki podział, taki konflikt, jedni za Bogiem, drudzy przeciwko, To nie łudź się i nie dziw się i nie idealizuj. Prędzej czy później będą konflikty i wśród nas, wśród naszych bliskich. Chyba inaczej się nie da. Jednak Bóg to zaryzykował, wolał mieć wolnych ludzi niż gdzieś tam w klatkach jak w zoo. Wolał mieć wolnych, którzy czasem się skonfliktują, niż zamkniętych, wyizolowanych, zniewolonych, którzy nikomu nie zrobią krzywdy. Siódma sprawa. Unikajmy w życiu pustki. Jezus, gdy mówi o wypędzonym złym duchu, mówi, że on sobie gdzieś tam chodzi po tych bezwodnych miejscach i wraca do człowieka, z którego wyszedł i patrzy, że dom jego jest wymieciony i czysty, ale pusty. Sprowadza 7 innych gorszych złych duchów i stan tego człowieka jest gorszy. Bracie i siostro, żeby nie było w nas tylko postawy negatywnej. A ja się wyspowiadam, ja sprzątam w swoim życiu, ja unikam zła. To za mało. Zło wypełnia pustkę, nawet i w wychowaniu, w trosce o nas. Czas wypełniony dobrem. Nie wystarczy wyrzucać zło z siebie. Jak jest pustka, to przychodzi jeszcze większe zło. Dlatego tak ważne w naszym życiu jest i dobre myślenie, jakaś lektura Słowa Bożego, ale i pasje człowieka, sport, inne, wypełnianie czasu, serca, umysłu dobrem, żeby nie było w nas pustki. Bo pustka to jest przestrzeń, w którą szybko wkracza zło, nałogi, inne rzeczy. Kolejna rzecz, już powoli kończę. Ciekawe, że w naszej religii mówimy, że Bóg jest stwórcą nieba i ziemi. Kto w takim razie jest stwórcą piekła? Czy nie jest tak, że jak człowiekowi się wydaje, że ja też coś mogę stworzyć, tak jak Bóg, to tworzy piekło sobie i innym? Egzorcyzmy, mamy takie przykłady egzorcyzmów, kiedy zapytano tego złego ducha, skąd jest piekło. On mówi, Bóg nawet nie pomyślał o piekle. Może być kreatywny anioł i człowiek, ale ta kreatywność, jak nie jest zapatrzeniem się w Boga, to może być stwarzaniem piekła sobie i innym. Może znacie takich ludzi, którzy tworzą piekło sobie i innym. Tam, gdzie są, tam, gdzie żyją. Ale to jest ciekawe. Bóg jest twórcą nieba i ziemi. Ani słowa To ludzie sobie tworzą piekło, aniołowie. I jeszcze jedna rzecz, może najważniejsza. Jak czytamy Nowy Testament, to widzimy bardzo dobre zorganizowanie i dobra, i zła. Jezus mówi o tym, że gdyby chciał, to Ojciec posłałby mu legiony aniołów, legiony, tak jak legiony rzymskie. A jak Jezus wyrzucał złego ducha z człowieka, to ten powiedział na imię mi Legion, bo jest nas wielu. Zło i dobro jest świetnie zorganizowane. I dla nas, powiem wam tutaj taką refleksję, którą ktoś mi powiedział. Chciał kiedyś, gdzieś tam klęczał w kościele, widział ludzi załamanych. Powiedział: Boże, przez te dni ja się za nich będę modlił i jak trzeba, to cierpiał. Powiedział mi ten człowiek, że miał przeciężki tydzień. Niesamowicie ciężki. Dlaczego to mówię? Bo jak macie kogoś takiego, za kogo się modlicie, to nie róbcie tego sami. Poproście o modlitwę i o post innych ludzi. W tym roku mi opowiadała osoba, i 2 lata rodzice modlili się za swojego syna. 2 lata i nic. Poprosili, zaczęli prosić innych ludzi, zaczęli pościć, poprosili jakiś zakon i mówią, dzień przed Wigilią. Syn dzwoni do nas, wraca do domu, zmienia życie. My musimy też, dobro się musi organizować. Jeżeli tak jest w świecie aniołów, tak powinno być wśród nas. Czasem ta samotna modlitwa, ktoś może być zmęczony, tyle się modlę za dziecko, za męża, żonę, za rodzica. Może brakuje tego zorganizowania, poproszenia więcej ludzi o modlitwę, nawet i o post. I jeszcze na koniec. Po polsku wyszła 2 miesiące temu książka Brandona Vogta Powrót, o dzieciach, które odeszły z kościoła. I tam jest mowa o takiej organizacji studenckiej, która przyjeżdża na kampus i modlą się za studentów. I w pewnym momencie powiedzieli, ale za kogo tu się modlić? Stwierdzili, że znajdą człowieka, który jest najbardziej wpływowy. Kto najbardziej wpływa na wszystkich studentów? Znaleźli człowieka, stwierdzili, że to jest rozgrywający drużyny baseballa. Ma taki autorytet, że jak on coś powie, wszyscy słuchają. Postanowili się za niego modlić. I mówi tak, po 4 miesiącach, w tym momencie książkę wydano. Zapytano, jakie są efekty modlitwy. A oni mówią tak, nawrócił się już jego lokator i jego dziewczyna. Jeszcze dalej się pomodlimy, to i on się nawróci. Ale to jest działanie zespołowe, zorganizowane. Jeżeli chcesz, mieć efekty. Świat aniołów, świat demonów tak działa. Oby nasz świat też rozumiał te procesy, żebyśmy nie byli tylko samotnie modlącymi się za kogoś, ale prośmy też innych modlitwę i post. Bracie, siostro, świat aniołów, te prawidła są przeciekawe. Bądź optymistą, wszystko jest w ręku Boga, prędzej czy później to zobaczymy i o tym się przekonamy. Pamiętaj o tym, że nie wszystko, co nadzwyczajne, to jest od Boga. Czasem nas coś od Boga odciąga. Im więcej rozumiesz, im jesteś mądrzejszy i świętszy, tym pozwól z tej mądrości i świętości skorzystać innym. Służ tym innym ludziom i pomagaj. Pamiętaj o wartości życia. Bóg nikomu, największemu wrogowi nie odbiera istnienia. Szatan sobie żyje i istnieje. Jezus potrzebował aniołów, ty też potrzebujesz. Ja potrzebuję pomocy innego świata. Wreszcie bądź realistą. Unikaj pustki w życiu. Jak jest pustka, tam zawsze prędzej czy później wejdzie zło. Patrz raczej na Boga, niż próbuj coś nadzwyczajnego stworzyć. To, co stworzyli aniołowie czy ludzie, to piekło. I wreszcie chcesz coś dobrego zrobić, nie rób tego tylko sam. Poproś o pomoc, zorganizuj się tak, jak organizuje się świat aniołów.